Dzień dobry Państwu, witajcie pięknie, kochani. Ja kręcę ten film z tego względu, że powinienem go nakręcić, ponieważ bardzo dużo mediów się o nas rozpisało przez WP, przez O2 i przez wiele innych sieci. W każdym bądź razie rozpisali się dlatego, że wyraziłem swoje zdanie na temat niezamykania się na jakąś wyznaczoną ilość gości u nas w restauracji w Chorzowie na Łagiewnickiej 103. Powód jest bardzo prosty, który wyjaśniłem. My od polskiego rządu nie wzięliśmy ani grosza. Ja może nie będę się powtarzał, ale chciałem powiedzieć i bardziej uargumentować to moje podejście i bardzo bym chciał, żebyście wy wszyscy, kochani Polacy, przedsiębiorcy przede wszystkim, zastanowili się, czy oby na pewno tak powinno wyglądać prowadzenie działalności w Polsce. No bo jeżeli oni będą nas zamykać wtedy, kiedy im się podoba, a nie wtedy, kiedy powinno się to wszystko odbywać zgodnie z literą P, czyli prawa, no to do niczego innego nie dojdziemy. Nie muszę mówić, jak wygląda sytuacja na Wiejskiej. Zobaczcie, siedzi banda krawaciarzy, bo inaczej ich nie nazwę. Dla mnie to jest banda krawaciarzy i powtórzę to jeszcze raz, banda krawaciarzy, która siedzi, żyje z naszych pieniędzy, z naszych podatków żyją. Dzięki naszym pracom i dzięki temu, że my ciężko pracujemy w pocie czoła, oni mogą wylatywać sobie do Grecji i jeszcze narzekają. Są tak bezczelni i tak perfidni, że jeszcze mają do nas pretensje. A prawda jest taka, że jeżeli byśmy dzisiaj weszli do sejmowej restauracji, to tam ich siedzi 300, jeden na drugim i obydwoje bez dystansu, bez maseczek i im wolno. Nie jesteście z innej gliny. Nie jesteście lepsi od nas i nigdy nie byliście i nie będziecie. Wy jesteście wręcz, bym powiedział, gorsi od nas, dlatego że to my musimy was utrzymywać, a nie wy nas. Więc nie mówcie, że my mamy się zamykać, mamy się otwierać, bo to wszystko, coście zrobili, coście stworzyli, od zeszłego roku tworzycie, to po prostu kupy się za przeproszeniem nie trzyma. I sami o tym wiecie, dlatego to wszystko lekceważycie. Druga sprawa, telewizja. Co to jest telewizja? Czy telewizja nie jest przypadkiem wyznacznikiem was wszystkich? Zobaczcie, co się dzieje. Wy wchodząc do sklepu, wychodząc na pole, wchodząc do stacji benzynowej, musicie ubierać jakieś maseczki, jakieś bandaże, nie wiadomo co. A oni w telewizji stoją i trzeszczą te swoje białe ząbki, wysmarowane, wybalsamowane jakimiś pieprzonymi balsamikami i wy się na to wszystko, ludziska, godzicie. Czas się obudzić, bo to nie idzie w dobrym kierunku. Za chwilę was zamkną w chałupach i powiedzą, że macie leżeć i będziecie leżeć. A jak nie będziecie leżeć, no to was zmuszą do tego, żebyście leżeli. Powoli zapętlana jest taka, wiecie, taka obroża, bo żebym powiedział sznur na naszej szyi dookoła i powoli jest zaciskany. A wy się na to wszystko godzicie. Ja rozumiem ludzi, którzy wzięli pieniądze z Unii Europejskiej za to, że byli zamknięci, wzięli bańkę, półtorej, dwie bańki. Ja rozumiem, że teraz macie guzik do gadania, ale my nie wzięliśmy nic. Jest wielu takich jak my, którzy nie wzięli nic i nie musimy się godzić na to, co oni odgórnie od nas wymagają, a sami tego nie przestrzegają. No bo ja jeszcze raz powtórzę. Zobaczcie, telewizja, radio, studio i wiele innych programów telewizyjnych. Oni mają jakieś inne płuca? Innym powietrzem oddychają? Dlaczego oni, siedząc obok siebie, nie mają maseczek, a od ciebie tego wymagają? Dlaczego Sylwester w Zakopanem się odbywa i jest tam 350 tysięcy ludzi, w przenośni mówiąc, a ty nie możesz puścić ludzi do restauracji? Bo co? Bo sobie tak ktoś w krawacie zażyczył? A może ja sobie zażyczę, żebyś spieprzał, dziadu, z tego stanowiska i dopuścił ludzi, którzy Rozsądnie myślą, a nie myślą za sakwę pieniędzy, bo ty się dzisiaj nachapiesz, bo ty dzisiaj chatę wybudujesz, bo ty kupisz ziemię za 800 tysięcy, na babę przepiszesz i sprzedasz za parę milionów złotych. Co ty sobie myślisz, że my jesteśmy z pierwszej łapanki, frajerzy czy jacyś nie wiadomo skąd? My jesteśmy normalnymi ludźmi. I bym powiedział lepszymi od ciebie, dlatego że my nie kłamiemy i uczciwie pracujemy, a wy robicie, co chcecie, ale robicie to za nasze. I my powoli się budzimy. I jest nas coraz więcej i mamy was dosyć i was nie chcemy, dlatego że jesteście dla nas gorsi niż... Oj, za dużo bym powiedział, ale powiem jeszcze nie jeden raz, dlatego że ja się tam wybiorę kiedyś na tą Wiejską, ja tam stanę kiedyś na tej mównicy i powiem wam wszystkim, kim wy jesteście. Ale pewien jestem, że jak już tam będę, was, dziady, już tam nie będzie, dlatego że wszystkich was stamtąd wypieprzymy, bo dla was jest tylko jedno. Mamona się liczy. I dzisiaj macie, ale wasze dzieci, wasze wnuki, wasze prawnuki mieć nie będą, dlatego że sami jesteście w tym bagnie wpieprzeni po same uszy i nie wiecie, jak z tego wszystkiego wyjść. Zapraszam was do Chorzowa na Łagiewnicką 103, nasza restauracja normalnie przyjmuje gości. Za przeproszeniem, w nosie mamy te wasze dystanse, lockdowny, żeby umyć ręce, jest woda i mydło, tak mnie nauczyli w domu, a te wasze żele, którymi się myjecie, pryskacie, to se pryskajcie łby. Może będziecie troszkę mądrzejsi. Pozdrawiam, chylę czopkę radości, Baca Bacowski, cześć.